Cześć, witajcie, ja jestem Natek i witajcie w kolejnym live'ie na moim kanale. I jak pewnie widzicie po tytule, to będę grał na tym live'ie tylko na kontrolerze. No, a więc y, startuję. O, i jakbyście nie wiedzieli, to albo no. Niedawno, dzisiaj wygrałem pierwszy raz w tej grze i e, wkrótce na moim filmie będzie, na moim kanale będzie film z, będzie film, jak to wygrywam. Dobra. No to ja już mogę zaczynać. Mam nadzieję, że to się jakoś szybko wczyta dzisiaj. Ech, szybciej. Ludzie, dołączajcie. Jeszcze trzy osoby. O. Dobra. Ech, szybciej, wczytuj się. Dobra już. Trzy, dwa, jeden, start! Już kilka razy grałem na kontrolerze, ale bardzo mało razy, więc jakby nie mogę powiedzieć, jakby nie, jakby nie mogę powiedzieć, że umiem grać na kontrolerze. Ale się uczę teraz. Niektóre... Będę musiał później wejść w ustawienia i sobie zmienić, które przycisk, którymi przyciskami skaczę i tak dalej.
Tak, no, dobra. Już kojarzę. Które przyciski są od czego? Wow. Serio? Jeszcze raz tutaj spróbuję. O, i mi się udało. Nie, spadłem. Oby, oby mi się to jeszcze udało. No raczej tak. Tak jak, jak sobie patrzę, to tak, powinienem wygrać. Dobra. Udało mi się. czterdzieści trzy pozostało. Dobra. O, to jest fajne. Jak tam mogliście zau- zauważyć, przecież to były jakieś takie wieże tutaj na tych obok mety. Ale nie ma ich tutaj. O, witamy dwie osoby na live'ie. O nie! I tam wcześniej nie szłem, tylko ludzie mnie pchali. Nie. Spadłem. Ej! On był przecież tak daleko ode mnie. Nie. Ej, serio? Ktoś w ogóle jest za mną? Nie, jestem ostatni. Ale myślę, że nadal powinienem wygrać. Ludzie, wy sobie tam pójdźcie, dobrze? Tak. Teraz tu. Tu. Uda mi się. Jeżeli teraz nie spadnę, to mi się uda.
Nie. Czekać, co? No nie. Nie, jak? Co? Pokaż jeszcze raz. A no jednak... No jednak... Niestety, jednak się... Jednak nie było aż takiego błędu, bo ja myślałem, że coś się takiego stało, że... Że za... jakby za mało osób weszło i już mnie zdyskwalifikowało. Dobra. Yy, Kwasek będzie teraz z nami grał. Discordy, zobaczmy. Dobra, już dzwonię do Kwaska. Um, Kwasek? Możesz odebrać? No, dzień dobry. No, fajnie. Nie słychać ciebie. A, spróbuj coś powiedzieć. No, dzień dobry.
Czekaj, bo, bo jeszcze teraz gram rundkę na...
No, fajnie. Nie słychać ciebie. A, spróbuj coś powiedzieć.
Halo, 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 halo?
No, halo.
Czekaj, bo, bo jeszcze teraz gram rundkę na... Halo, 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 halo?
No, halo. Halo.
E, ej, czekaj, czekaj, idę tylko wyłączyć Xboxa.
Dobra. Dobra, to zaraz będzie Kwasek.
Jestem, jestem.
To fajnie. Ej, ja cię chyba zaprosiłem, co nie?
No.
Dobra, to dołączaj. Nie wiem, czy...
Wiesz o tym, że, że Fall Guys ma tego samego o anti-cheata co o Fortnite?
No wiem. Troszkę musiałem coś ściszyć. Dobrze. Już y, jesteś?
E, włącza mi się.
Dobra.
Bo mój net jest y, do niczego.
No, rozumiem.
Zobaczmy, co tam jest w sklepie.
O Jezus.
Tu? Nie. Tego, tego, tego.
Zrobiłeś jakiegoś wina?
No, dzisiaj wygrałem.
Uuu, congratulations, celebration.
Fajnie.
O nie, przy, przypomniała mi się piosenka PewDiePie'a.
Aha. U. Ten... Ten kolor jest nawet ładny. Kupię go sobie. Dziękuję. Dobra, y...
Czemu ty... E, mi się włącza tylko... O, już mi się włącza. No musisz mnie zapraszać.
Dobra. O, dobra. Już. Y... Mam nadzieję, że wyglądam lepiej niż wtedy. Halo?
E, bo ja,
E, chyba ja echo słyszę.
nie, bo ja chcę... Z... No, o, lepiej wyglądasz.
No. O, dobra, już jesteś.
Sama, sama, sama.
No siema.
A ty grasz na kontrolerze?
No, piszę na live'ie. Na, piszę na tytule live'a.
A, to nie, prze... to nie przeczytałem.
No. A jeszcze dwie osoby. Dołączajcie, ludziska. No, jeszcze.
Nie, bo trzy.
No, wcześniej było dwie osoby.
Wiem. A teraz będę miał, miał elegancja, ferrancja śniadanie. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo, bo jadę do Maka.
A, fajnie. O, już jest.
No. Ej, ale fajnie, że niedaleko siebie mieszkamy.
No, fajnie.
O nie, ja tego nie znoszę.
Ja, a ja to lubię.
Ej, właśnie, ej, właśnie e, ja, Piti i mister Kotek e, chcieliśmy to zrobić. Tą mapę.
Tą mapę?
Nie, nie, tą z drzwiami jednak.
A, a. Dobra, tutaj. No i zobaczę, gdzie w końcu to tam się...
Wiem.
To chyba on się tam nie wylewa tam na dół.
Nie.
No. Ja chcę to zobaczyć, bo to tak troszkę dziwnie wygląda. No dobra.
No tam, ten slime się tam nie, wy, nie wylewał.
Nie! Spadłem!
Taka szkoda. Dobra. No i włączam innych ludzi.
Jest! Przeszłem, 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 przeszłem.
To fajnie. To fajnie.
A ty?
Ja też. No bo ten, tamten, ten slime to tam nie spada.
No, nie spada.
No właśnie, troszkę dziwne to jest. Ale niech już będzie.
No właśnie, to jest mega dziwne.
No wiem.
Następne co jest? On... A, to, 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 to.
Tak.
Wiem, ja tego nie znoszę.
A ja to lubię.
Ale, ale raz na tym nie... Raz na tym e, przeszłem.
A.
Ej, na początku, jak jeszcze się runda nie załadowała, to na początku pokazuje zero, zero ukośnik jeden gracz. Qualificated.
Aha, ano. Tak pisało. Tylko, e, tu. Na razie zostałem wystrzelony do przodu.
O, dzięki! O nie! Wy, wywaliło mnie.
No mnie też. Tak do przodu daleko. Ale tu... O nie, i ludzie mi przeszkodzili. Dobra. Tu.
Jest, mam to.
No. A ty idziesz tutaj na tę środkową trasę, czy naokoło idziesz?
No około, bo tak mi lepiej.
A, bo ja idę na ten na środek. Jak mi się nie uda, to idę... No, jak mi się nie uda, to idę naokoło.
Ale ja spróbuję na tą środkową.
No.
Jest! Udało mi się!
A no. A ty skaczesz jakby na główkę? Czy po prostu normalnie?
Jaki fart! Jaki fart! Już przeszłem!
A, te, em, jaki ty masz numer?
E, dwa siedemnaście.
Okej, spróbuję cię znaleźć. O, tu jesteś.
dwa tysiące siedemnaście.
Zaraz znalazłem cię. I ja shift albo control. Jakby spróbuj jakby na, na główkę skoczyć. O.
Nie, bo ja przeszłem. Ja przeszłem to.
Tak?
No, a ty?
No ja teraz... Czekaj, czyli ty tutaj jeszcze jesteś gdzieś?
No, jest um, Fall Guys dwa tysiące, Fall Guy dwa tysiące siedemnaście.
Aha, no bo ja tam e, widziałem e, takiego, co się nazywał dwa tysiące siedemnaście, a, a mu się nie udało wygrać.
A mi się udało, X D.
No, śmieszne.
Może to był mój, mój bot?
Ech, nie ma czegoś takiego.
Albo klon. O, jestem pierwszy.
O, no, widzę cię. Dobra, ja, ja tutaj idę.
I to ze slime'em jest... To ze slime'em jest akurat easy, co nie?
No wiem. Nie.
Nie, nie! Jaki
Co?
niun!
Spadłeś do...
Zepchał mnie! Zepchał mnie!
Wow. No nie.
A ty jak się nazywasz?
E, trzynaście pięćdziesiąt trzy.
trzynaście, pięć... A ty przeszłeś?
E, nie, jestem ta... albo... Jakby czek... Jestem jakby tam na tym... E, tam na tych e, tłokach jakby. Co do przodu i do tyłu idą.
Czy... E, ile? Ile?
trzynaście pięćdziesiąt trzy.
Próbuję cię znaleźć. O, znalazłem! Znalazłem!
To fajnie. Ja teraz tędy idę.
Spektatuję cię. O, te tłoki są łatwe akurat.
No.
Tylko czasem em, tego nie da się przejść, co nie?
No wiem, kiedyś, kiedyś przez to przegrałem, bo taki jeden tam stał.
Wiem, tacy ludzie są najgorsi.
No wiem.
O nie. <laughs> Nie, ty się ślizgasz.
Wow. Jest naprawdę blisko. O nie, o nie, na górę.
Ten slime akurat jest łatwy, co nie?
No wiem. Dobra. Udało mi się! Tak, jest!
Congratulations.
Fajnie. No co, te, teraz będzie finał, czy co?
E, nie wiem. Chyba półfinał.
No jest te trzynaście osób.
Ej, jedna osoba. Ej, jedna osoba odpadła.
No wiem.
Kiedyś żadna osoba nie odpadła, jak ja grałem.
Gdzie?
Ale to teraz, to teraz jest finał, czy co? A nie, jeszcze to jest.
Nie.
To dosyć...
Jeszcze, jeszcze dwie rundy i finał.
Jakby to i dopiero wtedy finał. No dobra, y... trzy, dwa, jeden, start. O nie, przewróciłem się.
Właśnie widziałem.
O nie, y... Co? O nie, spadłem. Obawiam się, że może mi się nie udać tego przejść.
O, spektatuję.
Jestem tam na samym fil. Tyle. No, nie uda mi się. Zwykle jak ja gram, to, to już tam na, to już jestem na mycie. No, nie udało mi się. Ja wychodzę. Dobra.
A za niedługo mam tą koronkę za piąty level.
A. No ten, ja, ja muszę sobie tylko zmienić tutaj coś w ustawieniach. Dive na to. To. Show names tu. Dobra.
T L C P
Dobra, ja już jestem gotowy.
Też. Natek, ja będę miał grę, której ty nie będziesz mógł niestety mieć.
No, pewnie tak. Dobra, to e, klikasz na... E, już, dobra, spoko.
A wiesz czemu? A wiesz czemu?
A pewnie tak. O, bo... A teraz... Kłosek, teraz w to gramy. Nie w jakieś inne gry.
W Among Usa nie będziesz mógł.
No, pe pewnie i tak. Dobra, e, zobacz.
O nie!
No tak.
Ta terasa jest, jest najtrudniejsza.
O no, może dla ciebie. Ja ją lubię.
Ja pamiętasz, jak na live'ie po prostu sobie wypadłeś poza mapę.
A no, fajnie było.
<laughs> Wygrałeś!
Hm. No, wiem.
Ja spadłem.
Ja też. O, widzę cię tam.
A czy nie?
Ej, przepuśćcie mnie.
Jakie lagi. O hej, widzę cię.
No. Otwierajcie się drzwi. Dobra. Pierwszy, przesz-, pierwszy przeszedłem przez te drzwi. Ej no. Proszę mi nie przeszkadzać w wykrywaniu. Dobra, mi się udało.
Nie! Jak ja byłem na mecie, to mnie wywaliło.
Co, że w ogóle z gry? Czy jak?
E, e, że z rundy.
Że przegrałeś?
No, wywaliło mnie.
O, jaka szkoda.
Nie. Jaki fail.
No wiem. Dobra. To jest... To jest łatwe. Ej, a ty możesz mnie spektatować?
Nie.
A, dobra, to możesz przynajmniej na, na live patrzeć. Ale ten, jest ten super młotek tam.
Czekaj, zaraz wracam, bo ja muszę po...
Dobra.
E, jeszcze te pomyć. E, czekaj. To ze dwóch.
No to ja już tu jestem. Tędy. Ej. Łatwo teraz było nawet. Prawie wcale piłki nie leciały, tylko na końcu. Dobra. Teraz tutaj jest ten młotek. Ej no. Nie no, spadłem. Co? No to już nie było takie najgorsze. Wstawaj, gość. Dziękuję. O nie, dobra, przegrałem. Dobra, to już będzie. Dziękuję wam za oglądanie tego live'a. Cześć.